Siemanko, cześć, witam serdecznie. Jest wywiad z zawodnikiem, o którego pytacie najczęściej, który gdzieś zniknął nam po gali ACA 114, ale oto jest cały zdrowy, także chyba możesz uspokoić wszystkich, że Daniel wszystko ok.
Tak, jestem zdrowy, zrobiłem dzisiaj nawet siłownię. No cóż, nie pykło, nie? Ale zdarza się. Znacie to panią?
Gdzieś się widziałem już, no.
Muszę się skupić, żeby nie mlaskać teraz, wiedząc.
<laughs> Spokojnie. No już, pytasz dalej?
A już myślałem, że koniec wywiadu, a ty już ten...
A no to koniec, no to już mogę lecieć.
<laughs> Słuchaj, nie no poważnie, ACA 114, Tony Johnson, nie tak to miało wyglądać, nie tak na pewno sobie wyobrażałeś. Który z tych ciosów był taki nokautujący, jak pamiętasz?
No chyba ten jedyny, który zadał celny, nie?
Znaczy tam była dobitka w parterze też jeszcze.
Nie, to już było niepotrzebne, ja po tamtym już chyba zgasły mi wszystkie światła.
Widziałeś? Podobno nie widzi się nokautujących ciosów.
No, <laughs> nie pamiętam tego.
Serce mi pękło na milion kawałków. Naprawdę. Siedziałam i
Mi też jak zobaczyłem chłopa w okularach nade mną. <laughs> Mówię, nie, coś nie poszło nie tak.
nigdy nie byłam tak zdruzgotana po walce, no.
No.
No widzisz, Karolina Owczarz zdruzgotana po twojej walce, wszyscy zdruzgotani po twojej walce, bo...
Ja też.
Też?
No, przykro mi było.
Ale Daniel, wiesz co, mi się wydaje, że ty w ogóle byłeś spięty już przed walką, bo zawsze jak...
No właśnie, nie byłem spięty, czułem się pewnie jak nigdy w życiu. W walce tak samo. Na początku czułem się pewnie, bo wychodzę, pierwsza akcja wchodzi, drugi wchodzi, wszystko co robię wchodzi. Przepuszczam jego ciosy, więc sobie myślę tylko, aby mnie nie obalił, więc muszę być blisko niego. I jadę z nim i go chciałem przełamać, żeby to on był na wsteku, bo on lubi walczyć do przodu, tak? Ja też lubię, więc mówię, jak już mi wszystko wchodzi, więc ja go przełamię pierwszy, tak? Taki miałem plan.
To był dobry plan.
To był bardzo dobry i nagle się budzę na ziemi, nie? I patrzę, chłop w okularach nade mną stoi. No, lucky punch, nie?
Na przykład wolałbyś, żeby to była kobieta w okularach?
<laughs> Wolałbym stać w górze, a to on, żeby leżał. Tak bym wolał.
Ale jak już byś nie miał wyjścia.
Co?
Ale jak już byś nie miał wyjścia.
Nie, już nie, to już wszystko jedno.
Czyli ta dobitka niepotrzebna. Wiesz co, bo w ogóle też strasznie dziwnie się noga złożyła. Widziałeś to na powtórkach?
No widziałem, ale wiesz, w moich nogach tam nic już nie ma, nie mam krzyżowych ani w jednym, ani w drugim, ani różnych innych, więc tam już nie miało co się zerwać. Więc jest cała, pokazać ci?
No pokaż. Czyli wszystko z nogą w porządku, bo też dużo, dużo osób się martwiło, że coś tam.
Jest wszystko dobrze. Znaczy tak jak było przed walką.
Natomiast wracając do tego, Daniel, że... Fajne, co?
Ja patrzę, czy materiał dobry, ale to chyba taki sztuczny bardzo, nie?
Taki sztuczny jak twój uśmiech za każdym razem. Słuchaj, To już wcześniej zapowiadało się, że będzie źle, Daniel. Tylko ja nie chciałem ci tego mówić, bo to była walka o pas i tak dalej. Ale ja chcę zauważyć tylko jedną rzecz. Na każdym wywiadzie przed walką miałeś podbite oko po sparingach. Dawałeś się trafiać na sparingach. To czemu myślałeś, że w walce nie dasz się trafić?
Słyszysz go, Karolina? Słyszysz, co on wygaduje?
Mam pełną buzię.
<laughs> No cóż, stary jestem, wolny, więc już tak musiało być, nie?
On jest po prostu solidarny ze mną. My w Szoker MMA przegrywamy razem.
Karolina mówi, że w szoker przegrywają razem, Daniel też musiał przegrać.
Tak, jakby Karolina wygrała, to i ja bym wygrał, prosto.
Jest to moja wina, koniec końców.
Tak, twoja.
Wszystko wina Karoliny, także wiecie, Instagram dzisiaj Karoliny niech tam huczy, wszystko przez nią. <laughs> Byłeś w szpitalu po walce?
Nie, nie byłem, ale po co?
Nie no, z reguły się po takich nokautach jedzie do szpitala.
Nie, no ale przecież mnie głowa nie bolała, nic mnie nie bolało. Dostałem czysto na punkt, zgasły światła, obudziłem się i już było dobrze.
Jakie były takie twoje pierwsze myśli po przebudzeniu, oprócz tego, że coś poszło nie tak?
Nie, lepiej o tym nie rozmawiajmy, no. Wiesz jak to jest, jesteś w szoku, nic ci nie boli, a nie wiesz co się stało, nie? I to jest takie dziwne, wiesz, bo tak naprawdę pierwszy raz mi zgasły tak światła, że byłem nieprzytomny.
No bo to był pierwsza zostałeś znokautowany w zawodowym MMA chyba.
No, w ogóle byłem pierwszy raz znokautowany, kiedyś na treningu Michał Krysman mnie znokautował, ale to było takie, że padłem i wstałem, wiesz o co chodzi. Nie odcięło mi świateł, a tutaj mi odcięły światła i byłem naprawdę nieprzytomny.
Nie będziesz miał teraz jakiegoś urazu po tym, żeby wrócić do walki?
Nie, no co jest tam jakaś pizda, żeby mieć urazy. Nie mam. Do ciebie nie mam urazów, zobacz, tyle wywiadów z tobą robię, a już mógłbym nie robić.
W ogóle to się wytłumacz, dlaczego była taka cisza w mediach po twojej walce. Gościu, pół Polski albo cała Polska ci kibicuje, przegrywasz walkę, nie wrzucasz nawet zdjęcia na Instagramie, na Facebooku, że jest wszystko z tobą okej.
No dzisiaj wrzuciłem.
Dzisiaj wrzuciłeś.
Dzisiaj.
To jest 2 tygodnie po walce. Prawie.
Nie, półtora. Prawie dwa. Nie mam czasu, ja mam inne też obowiązki oprócz tego, wiesz. Musiałem nadrobić inne rzeczy w domu, bo których nie robiłem przed walką, bo przekładaliśmy wszystko tak, żeby było po walce, żeby mieć przed walką troszkę więcej, wiesz, luzu, więc teraz musiałem się zająć innymi sprawami. No.
No ty powiedziałeś wcześniej podczas tej rozmowy, że właśnie byłeś tak pewny siebie jak nigdy wcześniej, a takie moje wrażenie było całkiem, Daniel, odwrotne, bo widzieliśmy się zawsze przed walką i byłeś uśmiechnięty, tu byłeś blady, byłeś spięty.
Nie, nie byłem blady, nie byłem spięty, tylko byłem bardzo skupiony, wiesz. Naprawdę byłem skupiony i czułem się naprawdę rewelacyjnie. Pomijając jakieś tam historie podczas przygotowań, to końcówkę już miałem, wróciłem do siebie, byłem naprawdę w mega formie, byłem, wiesz, gotowy na wojnę pięciorundową, no i niestety zgasły mi <laughs> światła w pierwszej minucie.
No co, no zdarza się, a ten pas, kurde, no bardzo jest ci smutno, że nie masz tego pasa?
Takie życie, nie? Wiesz, bardziej mi jest smutno, że nie zarobiłem tych pieniążków, nie?
Tylko za bonus?
Tych wszystkich innych dodatkowych i tych, wiesz, za wygraną i tak dalej. No ale cóż, jeszcze się odbijemy, nie?
No Bajsangur mówił, że dwie wygrane walki, ponownie masz obiecaną walkę o pas.
No tak, więc cóż, trzeba wygrać teraz dwie walki, skoncentrować się. Wiesz, najpierw muszę zrobić rezonans, żebym mógł wrócić do treningów i tego wymaga federacja i uważam, że to jest bardzo dobre, bo zawsze po nokaucie powinno się zbadać to głowę, jaki to by nie było, nawet jeżeli się czuje dobrze, no to lepiej, żeby tam, wiesz, każdy chce być zabezpieczony. Zrobię w następnym tygodniu pewnie rezonans, wracam do treningów i mam nadzieję, że w marcu się odkuję, nie? Potem wakacje i podejdziemy jeszcze raz. Koniec roku.
Jak wyglądały te chwile po walce? Zostałeś w Łodzi w hotelu, czy wracałeś do domu?
Nie, ja nigdy nie zostaję po walkach w hotelach, zawsze chcę wracać szybko do domu. Teraz tak samo było, tylko że chłopaki mi pomogli się spakować. Wsiedliśmy i wróciliśmy.
No już powrót do domu pamiętasz? Bo pamiętam, kiedyś rozmawialiśmy przed jakąś galą, po jakiejś gali, że wracałeś do domu jeszcze średnio, to pamiętasz wtedy.
A no to wtedy tutaj w Warszawie, wiesz, walczyłem z tym, jak on się nazywa? Mijewem, tak?
Tak,
Tak. I po nim to jak dostałem obrotówkę na tył głowy, to jak wracałem, sam jeszcze <laughs> kierowałem, to było ciężko mi z powrotem, bo to niby nie dostałem, wiesz, kaosa, a w głowie jakoś mi tak wszystko uciekało. A tutaj dostałem i wszystko pamiętałem, widzisz?
Mówisz, że dzisiaj już byłeś na treningu, ale tylko siłownia.
No,
Kiedy robisz rezonans i kiedy możesz wrócić do normalnych?
patrz, jaka widzisz, trycki robiłem, bicków nie robiłem, ale trycki zrobiłem. Bareczki, widzisz, duże. Może w następnym tygodniu zrobię rezonans, bo chcę już wrócić jak najszybciej na matę.
To jak teraz spędzasz czas swój wolny?
Jaki wolny? Ja nie mam wolnego czasu. Ja nie mam wolnego. Jak nie trenuję, to mam co robić, wiesz. Nie mam naprawdę wolnego czasu, więc cały czas coś tam się dzieje, nie? Zresztą wysyłałem ci wczoraj filmik, jak wyglądał u mnie wolny czas, nie?
No tak, no dzieci to dzieci, jest obowiązek.
No
Jak spędzałeś ten czas od walki, hej Karola, od walki do dzisiaj? Dużo regeneracji, czy już następnego dnia byłeś... Słuchaj, no ile czasu leżałeś po prostu w domu?
nie leżałem, bo nie mam czasu, ja mam dzieci, wiesz, ja chcę spędzać ten czas, wiesz, przed walką dużo poświęcam na treningi, gdzieś tu rehabilitację, coś tam, więc teraz chciałem ten czas po walce wykorzystać dla dzieci, dużo spacerowałem z nimi, dużo spędzaliśmy czasu, wiesz, muszę też obciążyć żonę, bo wiesz, bliźniaki nie są łatwe w wychowaniu, do tego u nas Polcia jeszcze nie sypia w ogóle w nocy, więc chciałem trochę, żeby żona się podsypiała, nie? No.
Dobry tatuś z ciebie chyba, co?
Ja uważam, że wiesz, co jak co, ale ojcem jestem dobrym.
Jakieś plany na święta Sylwestra, <laughs> cokolwiek?
Nie no, plany, wiesz co, na święta jadę do domu, nie? Wiesz, będzie wigilia taka pięcioosobowa, nie? W jednym pokoju 5, w drugim 5 i będziemy rozmawiać przez Skype'a ze sobą. U ciebie tak nie ma?
No u mnie...
No wiesz, bo zawsze może wjechać policja, wiesz o co chodzi i tu tamto cię aresztować, nie? Jest.
No teraz w ogóle powstał wydział do spraw Wigilii zorganizowanej podobno.
No to niezła to historia, widzisz, więc ja muszę uważać, bo to wiesz, trzeba się pilnować.
Trzeba. Chciałbym zauważyć, Daniel, że byłem bardzo też miły podczas całej tej rozmowy dzisiaj dla ciebie.
Ty byłeś miły? No ja jestem miły.
Bo mi naprawdę było bardzo przykro się zrobiło, jak stało się to, co się stało.
No ja rozumiem, że było ci przykro, mi też było przykro, ale co mam nad tym się użalać, wiesz, trzeba wyciągać wnioski i tyle, i trzeba jechać dalej. Może też mnie to zgubiło właśnie ta moja pewność siebie, bo jak wiesz, nie jesteś pewny siebie do końca, jesteś taki bardziej uważny, a jak tutaj, wiesz, przepuszczasz dwie akcje, trzy, tu bijesz, wszystko wchodzi, no to już się rozluźniasz i sobie myślisz, jadę dalej, no i tak to się stało, wiesz.
Znaczy ja nie chcę, ja chciałem tylko od ciebie zapewnienie takie, że jest wszystko okej i można ci już zacząć dokuczać znowu.
No więc tak, wszystko jest. A o czym rozmawiamy? A kim ty jesteś?
Jakim jestem? Ja jestem reżyserem kina akcji, proszę pana.
A ja? Sylwester Stallone, czy co?
Ty jesteś kaskaderem.
Myślałem, że jestem takim Rambo, nie? Nie pykło.
Dam tu ja ci teraz dwa pytanka wspierających. Na jedno już troszeczkę odpowiedzieliśmy, ale zaraz. Patryk Green najpierw. Cześć Daniel. Nie będę pytał co i jak, dumny po zwycięstwie, wierny po przegranej, ale dla osłody mógłbyś zrobić rundę z Jarkiem. <laughs> Pozdrawiam, jesteś dla mnie, dla nas i tak mistrzem.
Ale wiesz co, no nie mogę się wyżywać teraz, bo przegrałem walkę z lepszym na słabszych od siebie. No to by było słabe, tak? Jakbym cię pobił, a ty jesteś bardzo słaby, wątły i chudy. Tak? No to nie mogę.
Zrób najpierw ten rezonans, później pogadamy. Drugie cyknięty.
No właśnie.
<laughs> Siema dziku. Z tego co mówiłeś, było to twoje pierwsze KO. Rozumiemy, że ręce Johnsona trochę ważą. Jak się czułeś po nokaucie? Myślę, że idealna byłaby walka z Jarem na przetarcie. <laughs> PS. Dalej czekamy na zdjęcia z Dzicha Pionka.
Okej. <laughs> Mam naprawdę wrzucić na Instagrama Zdzika Wacka, nie, to chyba będzie straszne, nie?
Ja nie. Zablokowaliby cię.
Zablokowali, też tak myślę. Nie no cóż, dziwne uczucie, bo nic, budzisz się, nic się nie boli. I jeszcze to jest takie śmieszne, budzę, wiesz, otwieram oczy, patrzę, chłop w okularach nade mną, nie? Sobie myślę, o co kaman, nie? No ale jak zobaczyłem, że tamten się cieszy i trenera Jocza Aminę, no też wiedziałem, że chyba dostałem kosa, nie? No słabe to jest, no ale cóż.
A gdzie ten cios przyjąłeś w ogóle? W które miejsce?
Nie wiem, chyba na brodę, ale broda nic mi szczęka nie bolała, widzisz. Mówię normalnie.
No właśnie chciałem zapytać, czy jadłeś normalnie?
Wszystko jadłem, nawet po drodze zajechaliśmy do takiej knajpki znanej na wynos.
Powiem ci tak.
Zjadłem i smakowało bardzo i tak od tej walki dużo się działo, dużo zjadłem słodyczy, wszystkiego. Najgorzej, że to lodziarnię mi moją ulubioną zamknęli, wiesz?
Wiesz co, ja teraz wszystkie gale są w Łodzi. Ja wracam też za każdym razem z gali z Łodzi. Ja wiem tylko, jaka jedyna knajpa jest na trasie do Warszawy czynna.
Wiesz, wolę inną, ale tamta w nocy jest zamknięta, wiesz.
Tak, to jest trzeci.
No właśnie, i trzeba jechać do tej słabszej, uważam, no ale wiesz jak to jest, no. Nie ma co się lubi, to się wpieprza co się jest, nie?
No niestety, jakby... Co dalej, Daniel, z tobą? Kiedy chciałbyś wrócić teraz do walk?
Nie no, to tak jak mówiliśmy, wracam na pierwszej gali, która będzie w Polsce. Wiemy kiedy, chyba Bajsandur ci powiedział. Powiedział ci, czy nie powiedział?
Powiedział, ale nie można z tym mówić.
No to właśnie, no to wtedy wracam. Potem coś tam może się wydarzy jeszcze innego ciekawego. I potem myślę, że pewnie znowu będzie jakaś gala w wakacje, więc też zawalczę i jak wszystko dobrze pójdzie, powygrywam, no to mam nadzieję, że za rok o tę porę znowu stanę do walki pasji, tym razem mądrzejszy, bardziej doświadczony, wiesz, już w tym, że można być znokautowanym i będę uważniejszy i może wreszcie ten pas będzie u mnie, nie?
Chciałbyś, żeby to Tony Johnson cały czas miał ten pas, jak będziesz chciał mu go odebrać?
Uczciwie myślę, że on będzie, wiesz. Uważam, że w ECA on jest najmocniejszym zawodnikiem i dopóki ja mu tego nie zabiorę, to on będzie, nie?
Ale patrz, słowny też jest chłopak.
Jest on, no ale jest miłym gościem, wiesz, bo to, że tam w trailerach nam kazali, wiesz, się napinać i tak dalej, to poza to on jest mega w porządku, mega sympatyczny i wiesz, i nawet przed walką przychodziliśmy się, zbijaliśmy piątki i tak dalej, nie ma złej krwi, bo on jest sportowcem, ja jestem sportowcem i chcieliśmy dać walkę, wiadomo, każdy chciał wygrać, bo to są nie dość, że pas, prestiż, to i są większe pieniążki potem, nie?
Chyba dużo większe pieniążki, bo tak mówisz o tym ze trzeci raz.
No dużo mówię, wiesz, bo wiesz, jak żyjesz ze sportu, to chcesz zarabiać jak najwięcej. A teraz widzisz, muszę iść jeszcze dorabiać sobie.
No, ale ty obrotny chłopak uzdolniony jesteś, aczkolwiek sprzedałeś wcześniej informację, że twoja dwuletnia córka zakazała ci śpiewać w domu.
No, zakazała mi śpiewać, bo wiesz, czasami przekręcam słowa, no i ostatnio powiedziała, tatuś nie śpiewaj, bo fałszujesz. <laughs> Dzisiaj mi powiedziała, że tatuś to nie tak, inaczej. No cóż mogę powiedzieć, ale ogólnie lubią jak śpiewam.
Powiedziałeś wcześniej coś, że wrócisz na pierwszej gali ACA w roku następnym, później może się wydarzyć coś jeszcze dużego, a później następna gala. Co miałeś na myśli, że wydarzy się coś dużego?
Wiesz, no, coś się może wydarzyć niespodziewanego, wiesz, nie chcę zapeszać, bo to jeszcze muszą się zgodzić włodarze ACA, jakieś historie dziwne, więc miejmy nadzieję, że się wszystko zgodzi, że wszystko się podopina, więc może być jeszcze coś ciekawego, wesołego i innego.
No to albo gołe pięści, albo Fame MMA.
Nie, tam kurczę, wiesz co, Po pierwsze, z gołych pięści, jak przypatrzyłem się, jak to wszystko wygląda, to się troszkę wyleczyłem, bo musiałbym naprawdę ogromne pieniądze dostać, żeby zawalczyć na gołe pięści, bo to nie chodzi o głowę, to chodzi o pięści, bo to jak patrzę tam co druga walka, to ktoś ma połamane kości, połamane, a wiesz, ile się zrasta pięść, te wszystkie kostki, więc to naprawdę musiałoby się bardzo zgadzać, że nawet jakbym się połamał, żebym potem miał ten komfort, że przez rok mógłbym nie walczyć, nie? No zobaczymy, coś tam, wiesz, są jakieś w życiu historie, może coś się wydarzyć, zobaczymy.
No jakieś słowo klucz przynajmniej, żeby ludzie mogli zgadywać, żebym ja mógł zgadywać do tej wiosny, o co chodzi.
No właśnie, więc nie ma co zapeszać, wiesz, jak to jest, bo są chęci, jest wszystko, tylko muszą się główni właściciele ACA zgodzić na to, więc mam nadzieję, że się zgodzą, wiesz, że są na tyle wyrozumiali i na tyle rozumieją, wiesz, to wszystko, że się zgodzą, no ale zobaczymy.
Czy ty w balecie będziesz tańczył?
A co, nie mogę?
Możesz wszystko, jak dla mnie, Daniel, możesz wszystko, ale zdradź cokolwiek, no bo tak będzie niedosyt po tym materiale.
Mogę śpiewać, śpiewać, wiesz.
Znowu ludzie będą pisać, Jaru, nic ciekawego w twoich wywiadach, a tak byś coś powiedział i byśmy wiedzieli.
No, nic nie powiem, wiesz.
Jedno słowo klucz.
Nie ma żadnego słowa klucz, niech ludzie się domyślają, no ale może być wesoło. Wesoło, cyk, cyk, mam tu. Ma te się luźne ruchy, co?
Te kocie ruchy.
Kocie. Tylko dlaczego, wiesz, nie spadałem tak na walce, nie? Jak kot na cztery łapy, tylko do tyłu.
No, ale powiem ci, mnie najbardziej ta noga przeraziła, mówię ci.
No to dużo ludzi przeraziło, no ale tak jak mówię, tam w tych moich kolanach już nic nie ma, żeby coś mogło się zerwać, to wszystko u mnie trzymają mięśnie, więc jeszcze nawet przed samym wyjazdem na galę w czwartek walczyłem, a w sobotę wieczorem byłem w MD Kliniku doktora Nagraby, ostrzykiwał mi kolana, żeby tam wszystko na walce działało, więc wiesz, jak to jest. Tam już nic nie ma, więc nie ma co się zerwać.
A ty oglądałeś w ogóle powtórkę tej walki?
Obejrzałem chyba w niedzielę, wychodziłem wieczorem z psem i do tej pory nie wiem, jak on mnie tam trafił w to, nie? Więc to nie było, uważam, jego zaplanowany cios, naprawdę. Tylko taki lucky punch, jak to się mówi, no ale trafił w cel, w punkt dokładnie i zgasły światła. No cóż, nie ma co tego rozkminiać, trzeba wyciągać wnioski, trzeba zapieprzać dalej, wiesz, jestem młodym jeszcze zawodnikiem, 20 lat, więc wiesz, całe życie przede mną i jeszcze ten pas będzie mój.
A ty słyszałeś to plaśnięcie, jakie było, jak upadłeś na matę?
Ty, dobrze się klatka nie załamała, ale dlatego, wiesz, oni zobaczyli walka dwóch chłopów, to musi być na końcu, bo jak któryś padnie i zrobi się dziura, to już więcej walki nie będzie, nie? No ale cóż, no nie słyszałem. Ważne, że klatka się nie połamała, bo to by były dla organizacji dodatkowe koszta, nie?
Ale Bajsangurowi było strasznie smutno, mimo że jest oficjelem ACA i teoretycznie powinien być, wiesz, neutralny.
No, cieszy mnie to bardzo, że wiesz, liczył na mnie. Ja Bajsangura ogólnie lubię prywatnie, wiesz, znamy się dużo, dużo wcześniej jeszcze nim, czy chyba tak naprawdę jeszcze ACA nie było, wiesz, już się znaliśmy, poznaliśmy się kiedyś na Almie, to nie wiem, 2007, 2008 rok, więc to było bardzo, bardzo dawno temu, nie?
To dlaczego tak późno w ACA wylądowałeś?
No bo były, wiesz, jeszcze historie moje po drodze, tu, tam, byłem w tej organizacji, gdzie ten Rudy od nas ma pas, więc no, wiesz, a potem wróciłem i ja naprawdę jestem bardzo zadowolony ze współpracy z ACA i mam nadzieję, że będę już chyba u nich do końca kariery, bo naprawdę są w porządku.
Dużo osób się właśnie pyta, czy możliwe jest... A tu twój kolega z maty, Marian, proszę, zdobędzie pas w sobotę?
No, nie ma wyjścia. Nie ma wyjścia. A to w tą sobotę czy za tydzień?
Za tydzień.
No, zdobędzie, Marian jest mocny. Trenuje codziennie, 2 razy dziennie, więc wiesz. Uważam, że to będzie naprawdę bardzo fajna walka i tym razem on wygra z Szymańskim, nie?
Na sam koniec, Daniel, bo właśnie bardzo dużo osób pyta, gdzieś to pytanie zadaje, czy jest możliwy jeszcze kiedykolwiek twój występ w UFC, bądź czy jest możliwy twój...
Nie, nie.
Poczekaj, poczekaj, daj mi dokończyć pytanie, bo to nieładnie jest przerwać niegrzecznie, no.
Ale jest już dobra, bo ty tak rozciągasz to pytanie, no.
Ale, czekaj, bo rozciągam pytanie, bo jest druga część tego pytania, poczekaj spokojnie.
No dobra.
Czy jest możliwy twój angaż też w KSW kiedyś, bo również bardzo by chcieli zobaczyć cię fanowie ponownie w KSW.
Nie, na razie jest mi dobrze tam, gdzie jestem i jeżeli będzie ACA w stosunku do mnie tak w porządku, jak jest teraz, a wydaje mi się, że będą w porządku, więc nie chciałbym ich zmieniać, wiesz? Naprawdę jest mi tam dobrze.
Okej, Daniel, to co? Cieszę się, że kurczę, wszystko u ciebie w porządku. Widzę, że tam lekkie ślady zostawiło to wszystko po tobie, ale wszyscy się tego spodziewaliśmy w sumie chyba.
Jakie? Jakie ślady? No to... A o czym to rozmawiamy?
Ale powiem ci, że te tiki to ci do twarzy teraz bardziej normalnie wyglądasz niż bez nich, więc...
Nie no, no wiecie, no. <laughs> Dziękuję.
Ostatkiem sił, szanowni państwo, Daniel Omielańczuk swoje ostatnie słowa wymówił. Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo.